Szanowni Państwo, drodzy Wałbrzyszanie, kolejny, już nie wiem który raport z naszej batalii z koronawirusem. Wczorajsza późnowieczorna informacja, jest dodatni wynik u jednego z mieszkańców Wałbrzycha, ponad 80-letni mieszkaniec Wałbrzycha. Według informacji z nadzoru epidemiologicznego nie kontaktował się poza rodziną z nikim, więc kwarantanna objęła oczywiście wszystkich najbliższych. Nadal czekamy na wyniki badań personelu medycznego szpitala imienia Sokołowskiego, który jest objęty kwarantanną. Mamy nadzieję, że wkrótce czują się dobrze. Mamy nadzieję, że wkrótce wrócą do pracy. Z upływem dni narasta nie tylko w Polsce, ale również na świecie, również w Ameryce przekonanie, że maseczki noszone na zewnątrz domu, na zewnątrz mieszkania, nawet maseczki wyprodukowane z materiału domowej, powiedziałbym, domowego pochodzenia, maseczki takie bawełniane, jednak działają, jednak potwierdzone wielotysięcznymi badaniami epidemiologicznymi krzywe wskazują, że w społecznościach, w których te maseczki wszyscy noszą, albo też większość, rozprzestrzenianie się koronawirusa jest mniejsze. Nie ma jeszcze oficjalnych zaleceń, zarówno Światowej Organizacji Zdrowia, jak i Ministerstwa Zdrowia, ale my trochę wyprzedzając spodziewane informacje, tak jak wspomniałem, szykujemy, szyjemy ponad 16, prawie 17 tysięcy maseczek wielorazowego użytku. Szyjemy dla wałbrzyskich seniorów 70+, szyjemy w trzech wałbrzyskich zakładach, dajemy pracę całkiem sporej grupie mieszkańców Wałbrzycha. Miasto finansuje tą produkcję i od jutra pierwsze 2000 maseczek wielorazowych trafi do naszych seniorów. Te maseczki mają taką kieszonkę, można będzie wykorzystać ją do umieszczenia tam w środku jeszcze chusteczki higienicznej. Maseczki są wielorazowego użytku. Będziemy zachęcać naszych seniorów, że jeśli już będą wychodzić poza własne mieszkanie, poza dom, zachęcamy do noszenia. Dziś chciałem też powiedzieć trochę o nauczaniu, e-szkole. To jest bardzo trudny czas dla dzieci, dla młodzieży, dla uczniów. To jest bardzo trudny czas dla Rodziców i muszę to osobiście potwierdzić, bo przecież moja córka też chodzi do szkoły podstawowej w Wałbrzychu, ma 12 lat i wiem, że to nie jest łatwy czas. E-szkoła jest dużym wyzwaniem, dużym wyzwaniem dla rodziców, dzieci. Wygląda na to, że również dla nauczycieli. Tutaj wszyscy musimy mieć całkiem sporą dozę tolerancji. Mam czasami wrażenie, że ten pakiet do nauczania się dla dzieci, a wiem to z licznych telefonów do mnie rodziców, wygląda na dość wymagający, żeby nie powiedzieć przeładowany. No ale rozumiem, że nad tym dyrektorzy, nauczyciele mają kontrolę. Gorzej z tą kontrolą, jeśli chodzi o Ministerstwo Edukacji. Złożyliśmy wniosek o 3000 tabletów lub laptopów, bo mniej więcej tyle dzieci w Wałbrzychu nie ma dostępu do środków właśnie pomagających dla szkoły. Jest ogłoszony program, zgłosiliśmy zapotrzebowanie mniej więcej na 3 miliony złotych, na, przepraszam, 1,5 tysiąca dostaliśmy niestety tylko 100 tysięcy. Mamy czasami wrażenie, nie pierwszy zresztą raz, że Ministerstwo Edukacji swoje, a życie swoje. Będziemy starali się naszych uczniów, tych, którzy nie mają dostępu do własnych środków komunikacji elektronicznej, wspierać. A dzisiaj pozostaje zasada, mimo pięknej pogody, choć chwilami chłodnej, pozostaje zasada absolutnie, absolutnie bezwzględna: zostań w domu, trzymamy się, walczymy z tym niewidzialnym wrogiem. Wszystkiego dobrego, damy radę. Dziękuję.